Co myślę, że możemy już rozpocząć konferencję prasową po meczu Olimpia Elbląg Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Wynik spotkania jeden do zera. Bramkę zdobył Dawid Czekładze. Witam na konferencji trenera zespołu gości. Witam trenera gospodarzy. Oczywiście na początek poprosimy o podsumowanie trenera Świtu Nowy Dwór Mazowiecki.
O meczu to ja powiem dzisiaj najmniej. Najmniej. Sami widzieliśmy, w takim meczu decyduje nieraz jedna sytuacja i ta sytuacja, moment dekoncentracji moich zawodników, ta sytuacja nastąpiła szybko, bo w szóstej minucie. Ja chcę tylko powiedzieć o swoim zespole, bo powiem tak, jeżeli ktoś, jakiś trener ma taki zespół jak ja, to ja mu już dzisiaj zazdroszczę. Jeżeli ktoś weźmie po mnie ten zespół, to też mu dzisiaj zazdroszczę. Dzisiaj dla mnie chłopcy wygrali mecz. Dzisiaj my gramy dwunastką, trzynastką ludzi całą ligę. Gmitrzuk, który przed chwilą był, na własną odpowiedzialność wyszedł na mecz, a kostkę prawą to ma taką jak ja dwie. Straciliśmy na dzisiejszy mecz yy, George'a Enowa, żółta kartka we wcześniejszym spotkaniu, co jest bardzo dla nas ważnym zawodnikiem, i straciliśmy Darka Zjawińskiego, który ogromne, ogromną jakość daje w przodzie. I, ale chłopcy grają. I to widzieliście Państwo, że grają do końca, walczą i myślę, że pokazali dzisiaj, że umieją grać w piłkę pomimo takich strat. My nie mamy od początku, niby walczymy o awans, nie mamy żadnej premii za mecz, a gdzie pojedziemy, z kim nie gramy, to słyszymy, które, jakie zespoły za ile grają. To na pewno deprymuje, ale tak jak mówię, moi chłopcy grają. Na najważniejszy mecz w sezonie praktycznie, dzisiejszy, jedziemy w dzień meczu puszką od sardynek. Ale chłopcy wychodzą i grają. Jeszcze raz powtarzam, dla mnie dzisiaj moi chłopcy wygrali. Jestem całym sercem z nimi, podziwiam ich i będę z nimi do końca. Mało tego, po dzisiejszym meczu mówię wam, że my jeszcze nie odpadliśmy. My pogramy. My pogramy jeszcze w tej lidze. To mogę wam zagwarantować i obiecać. Dziękuję ślicznie.
Jest owocna, bo e, przyszedłem tutaj, jakby powiedzieć, w środku rundy i nie miałem dużego wpływu, jeśli chodzi o, O stan, jakby powiedzieć, inwentarza, czyli o, o, moich, o moich zawodników. Sami widzicie, że no jest, jakby powiedzieć, przepaść między jednymi a tymi, co grają, a, a po prostu no, nie mam po prostu wyjścia, bo jest taki przepis, że po prostu muszą grać młodzieżowcy i na dzień dzisiejszy czy lewa strona, czy prawa strona młodzieżowca. No nie, wy, nie wypada tak, jak, jak ja bym sobie to wymarzył i, i na dzień dzisiejszy no ciągniemy to od dziewięciu, dziesięciu. Ja życzę Krzyśkowi czy Grześkowi, żeby naprawdę się odbudowali, bo tutaj rozmawiając wcześniej, wcześniej z działaczami czy z trenerem Fedorukiem i cały czas mówili, że jest to dobry materiał i tego, ale na dzień dzisiejszy od, jestem tutaj pięć meczy i, i no, nie spełniają moich oczekiwań. No i na dzień dzisiejszy jakoś tam w trudach, w bólu wygrywamy te mecze, a na pewno dzisiaj Świt nie był, jakby powiedzieć, łatwym przeciwnikiem, potrafi grać w piłkę, potrafi stwarzać sytuację i cieszę się z tego niezmiernie, że stanęliśmy, jakby powiedzieć, na, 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 na e, może, może nie, że stanęliśmy, że chcieliśmy to wygrać, chcieliśmy się zrehabilitować za, za mecz, który żeśmy przegrali, przegrali w Płocku, gdzie na pewno nie byliśmy go, gorszym zespołem, ale wyciągnęliśmy wnioski, że jednak prosta gra jest bardziej skuteczna niż ta, jak my gramy, preferujemy po prostu grę i, i to momentami ładnie wygląda, ale brakuje tej, tej skuteczności. No cóż, no, cieszę się bardzo, nadal jesteśmy liderem i będziemy wszystko robić, żeby te punkty ciułać, ciułać, i, a jak się zakończy, zakończy się liga, tak jak tutaj już Przemek powiedział, że oni też walczą, to sami zobaczymy.
Dziękuję bardzo. Równie owocne podsumowanie trenera gości. Czy macie